Najlepsza i tania odżywka na puszące się włosy i szampon na przetłuszczanie, czyli pokaż kosmetyk, który. Tak jak ostatnio zostawiłam Wam okienko na Instagramie i tutaj mieliście mi właśnie pytać o najlepsza odżywka na to, na tamto, więc będziemy właśnie z tego czytać. Chodźmy. Pomoże na swędzącą skórę głowy. No i mam. Moim zdaniem najlepsze, co można sobie sprawić na taką skórę głowy, to Darling Clementine. To jest taka formuła żelu, ale spokojnie nie przeciąża włosów przy nasadzie. Warto nałożyć na wilgotne włosy po umyciu i później od razu wysuszyć. I wręcz można otrzymać odbicie od nasady. Jest bardzo wydajne. Cena to 39,99. Najlepsza odżywka emolientowa Twoim zdaniem. Jeśli chodzi o Hebe, to z tej serii odżywka octowa od Barwy. No to jest po prostu hit, jak ona wygładza i nabłyszcza włosy. Ja byłam po prostu w szoku. Za 11 ziko, kompletnie cię rozczarowało. Nie sprawdziło mi się kompletnie to mleczko do laminacji. Strasznie, ale to strasznie przeciążyło mi włosy, gdzie totalnie nie powinno, ale nie, totalna klapa. O, najgorszy produkt chyba z tamtego roku. Wygładzi mocno spuszczone włosy i ja mam po prostu perełkę. Jest to dokładnie ta maska. Ma cały pech, ma silikony i przy włosach, które właśnie puszą się i potrzebują wygładzenia, silikony dodatkowo w masce to jest po prostu miód. I cena to 39,99. Jest dobry na przetłuszczającą się skórę głowy i znowu nie ma tego produktu, ale to jest szampon mango, to jest dokładnie z tej serii, tylko to jest mango narysowany. Nadaje się na co dzień, fajnie odbija włosy od nasady, zmniejszy przetłuszczanie włosów. Ej, proszę was, <laughs> przetłuszcza się skóra głowy. Zmniejszy przetłuszczanie się skóry głowy. I tutaj polecam wam dwa produkty. I pierwszy to będzie coś nawilżającego. Wcierka Joanna Konopna, totalna tanioszka za 14,99. I drugi produkt, którego aktualnie nie ma, peeling z tołpy, który działa w dosłownie 3 minuty. Bardzo dobrze oczyszcza skórę głowy, unikać jak ognia. To jest dokładnie BioSilk, a to dlatego, że bardzo wysoko w składzie ma wysuszający alkohol i przy używaniu czegoś takiego regularnie te końcówki będą wam się jeszcze bardziej wysuszać. Ja sama go kiedyś używałam. Ja tak sobie nakładałam, wszystko fajnie, ale włosy były coraz bardziej suche i matowe, więc nie. Po prostu warto mieć. I moim zdaniem jest to serum. Chciałam wam pokazać czarnuszki. To jest na przykład serum jedwab i witamina A. Jest to dosłownie takie malutkie serum. Można go sobie włożyć do bagażu albo do torebki. Moim zdaniem must have. Cena 6,49. Często jest na promce, więc bierzcie na promce. Chciałabyś znać na początku tej przygody. Byłby to peeling. Ogólnie mówię o kategorii peeling, ale bardzo lubię też ten. To dlatego, że na początku mojej przygody miałam ogromny problem z przetłuszczaniem i to właśnie byłby produkt, który bardzo by mi wtedy pomógł, więc zdecydowanie peeling, ważna sprawa. Sprawi, że... <clears throat> Czekaj, mam <coughs> rybkę akurat. Który sprawi, że włosy są piękne za grosze i mam! Barwa, jest to dokładnie ta odżywka. Aktualnie kosztuje 14,99 i to jest odżywka, która ma cały pech, jest naprawdę świetna. Orzeźwia skórę głowy. I z tych szamponów, które ja znam, to jest Minty Dub. To jest szampon peelingujący z granulkami. Oczywiście nie każdy będzie lubił taki szampon, ale to uczucie, to orzeźwienie, to takie odświeżenie na skórze głowy jest po prostu niepowtarzalne. Cena to 32,99. Prostuje włosy. To był BS Morela od Tołpy. Świetnie wygładza, naprawdę. Możecie sobie zobaczyć na Insta i no aktualnie są wszędzie wykupione, bo poleciłam. Kosztuje około 21,99 i wystarczy nałożyć malusieńką porcję na dłonie, rozetrzeć i na wilgotne włosy i po prostu, no to jest hit. Jeśli ten filmik Wam się spodobał i chcecie kolejne części, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakiego produktu szukacie i po prostu wezmę wszystkie Wasze komentarze i będziemy szukać po drogeriach. I koniecznie zaglądajcie w opis, bo zostawiłam Wam niespodziankę do następnego filmu. I oczywiście, jeśli filmik Wam się podobał, to pamiętajcie o wsparciu swojego ulubionego twórcy poprzez polajkowanie, nie mogę zgasić tego palca przez rowery, skomentowanie i oczywiście zasubskrybowaniem, najlepiej z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco z treściami MyHairTip, a polecam tak zrobić. Także mam nadzieję, że do zobaczenia. Pa!